Dzień dobry Państwu. Kolejny etap naszego przygotowania. Określiliśmy sobie zmienne negocjacyjne, które będą poruszane. Określiliśmy sobie optimum, czyli w odniesieniu do każdej zmiennej, do wszystkich razem, co chcemy w tych negocjacjach osiągnąć. Określiliśmy sobie limity i widełki, czyli nasze pola elastyczności albo miejsca w odniesieniu do jakich zmiennych jesteśmy, będziemy sztywni i nie będziemy chcieli tam negocjować, ponieważ jest to dla nas na tyle ważne, że jesteśmy gotowi zerwać te negocjacje, jeżeli tego, tej zmiennej nie osiągniemy. Określiliśmy sobie listę dodatkowych wartości negocjacyjnych, czyli taką listę żądań, które skompensują nam ewentualne ustępstwa w ramach procesu negocjacji, w ramach wchodzenia w te, poruszania się w ramach tych widełek. Określiliśmy sobie nasze szanse zagrożenia z perspektywy helikopter view, jak i w mikroskali, przechodząc przez trzy pokoje, pokój marzyciela, pokój realisty i pokój krytyka, jak też określiliśmy sobie balans sił negocjacyjnych, który pozwoli nam znaleźć się w argumentacji, czyli zrozumieć, czym, czym o, druga strona jest mocna, czym my jesteśmy mocni, czego oni się boją, czego my się boimy, e, czy są to elementy wspólne, można budować tą naszą narrację argumentacyjną zarówno in plus, jak i in minus, czyli z punktu widzenia sankcji lub z punktu widzenia zachęt. I zastanawialiśmy się, czy jesteśmy przygotowani do negocjacji. No właśnie jeszcze nie. No właśnie jeszcze nie, jeszcze nam zostało parę faz procesu przygotowania, a kolejną fazą procesu przygotowania to jest przygotowanie sobie listy pytań. O co chodzi z tymi pytaniami? Otóż zawsze w procesie przygotowania musimy zrobić pewne założenia. Pewne informacje mamy, jesteśmy ich pewni. To są informacje na przykład nasze, dotyczące naszego, naszej dotychczasowej historii współpracy z daną y, stroną czy z danym klientem. To jest e, jakieś informacje rynkowe, które są sprawdzone, typu dane giełdowe dotyczące finansów, e, dane dotyczące zapotrzebowania i te różne inne na, na, na tego typu produkty, które my sprzedajemy, a mamy te informacje potwierdzone z jakichś oficjalnych źródeł. To to są informacje, które mamy. Natomiast prawie zawsze, a nawet zaryzykowałbym stwierdzenie, że zawsze, są pewne elementy, w odniesieniu do których musimy zrobić pewne założenia. Czyli musimy przyjąć przypuszczenie, założenie, musimy zrobić, zrobić założenie, że tak jest.
Z założeniami zawsze jest olbrzymi problem w negocjacjach, ponieważ założenia bardzo często, jeżeli w szczególności to się rozciąga, ten proces negocjacyjny rozciąga się w czasie, stają się z jakimś dziwnym trafem, dziwną, dziwnym, dziwnym zbiegiem okoliczności potem pewnikami. I negocjatorzy zaczynają negocjować, przyjmując to założenie jako fakt. A to jest tylko założenie. A więc powinniśmy przygotować sobie listę pytań w miejscu przede wszystkim, czy w odniesieniu do tych elementów, gdzie przygotowaliśmy sobie założenie, żeby postarać się je, na ile to jest możliwe, zweryfikować. I oczywiście druga strona może nam na to nie odpowiedzieć, ale w większości przypadków, czy większą część elementów powinniśmy to zweryfikować właśnie na etapie otwarcia. Kolejnymi, kolejnymi elementami, które powinniśmy sobie w zakresie pytań przygotować, to jest, to są pytania dotyczące, czy fakt, to też do końca, prawdę mówiąc, są też założenia, czy lista zmiennych negocjacyjnych, które będą na stole negocjacyjnym położone, czy to jest pełna lista, a może okaże się, że druga strona ma jeszcze trzy, cztery, pięć, sześć czy dziesięć innych elementów. I wtedy musimy to również wziąć pod uwagę w procesie. A więc musimy w ten sposób przygotować pytania, aby wystrukturyzować proces, żeby wiedzieć, co tak naprawdę leży na stole negocjacyjnym, żeby nie traktować tego procesu negocjacyjnego tylko od naszej strony, ale również zrozumieć, z czym przychodzi druga strona na pro-, do procesu negocjacyjnego. A więc musimy przygotować sobie listę pytań i cały czas aktualizować listę zmiennych negocjacyjnych, jeżeli okazałoby się, że dla drugiej strony w procesie negocjacyjnym ważne są kompletnie inne elementy niż te, które żeśmy my przewidzieli, czy my chcieliśmy na ten stół wnieść. Być może trzeba wzbogacić, a być może o, o, o ich elementy to naszą listę, a być może dowiemy się rzeczy, że nasze zmienne negocjacyjne nie są aktualne i trzeba będzie je zmodyfikować. Zresztą w jaki sposób z tym pracować, też będziemy o tym rozmawiać, bo na pewno tego nie można zrobić bezpośrednio przy stole negocjacyjnym, kiedy taką, taką informację zmieniającą cały proces, zmieniającą nasze przygotowanie nagle dostajemy podczas otwarcia. Ale to nie jest etap w tej chwili naszych rozważań, jeżeli chodzi o proces negocjacyjny. A więc musimy sobie przygotować taką listę pytań, żeby uniknąć czy zweryfikować zało- założenia, żeby uniknąć sytuacji, że będziemy prowadzić negocjacje w oparciu o nieistniejące fakty, tylko o jakieś nasze przypuszczenia. Gwarantuję Państwu, że jakaś część z nich nie będzie prawdziwa, a wtedy co się okaże? Okaże się, że prowadzimy negocjacje w odniesieniu do błędnych, do błędnych założeń, do błędnego sposobu myślenia. Jak też powinniśmy przygotować sobie listę pytań dotyczących elementów związanych z faktem, czy ta nasza lista zmiennych jest pełna, czy jeszcze należy coś do niej dodać lub tą listę należy zmodyfikować. Zastanówmy się w takim razie, czy jesteśmy już przygotowani do procesu negocjacji.